<laughs> Dobrze idą.
Witam was wszystkich, którzy też przyszliście uczcić tych, co zginęli w służbie ojczyzny, aby Polska nie zginęła. Zatrzymaliśmy się przy tablicy, która upamiętnia świętej pamięci Macieja Płażyńskiego, pierwszego niekomunistycznego wojewodę gdańskiego, marszałka Sejmu trzeciej kadencji, współzałożyciela PO oraz inicjatora porozumienia PO i PiS, prezesa Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Maciej Płażyński spełnił się powołany do życia publicznego, ale bez zobowiązań partyjnych. Zrezygnował z przewodniczenia klubowi PO oraz szefa partii, opuszcza Platformę Obywatelską. Pozostaje posłem niezależnym. Zostaje senatorem bez szyldu partyjnego. W swej działalności publicznej potwierdził gdańską herbową dewizę nec temere, nec timide. Faktycznie nigdy nie był zuchwały ani bojaźliwy. Był wzorem umiaru i odpowiedzialności w polityce. Tu wśród nas nie zabrakło pierwszego przedstawiciela społeczeństwa tczewskiego, Czy będzie można prosić <clears throat> o wypowiedź samorządu?
Aby wspomnieć pierwszego wojewodę gdańskiego, nam szczególnie przyjaznego. Zapadł nam głęboko w pamięć, bo to za jego kadencji mieliśmy okazję zrealizować wiele bardzo ważnych dla tego miasta przedsięwzięć. Między innymi ten wiadukt, na którym stoimy, początkowo nazywany wiaduktem 800-lecia, a teraz wiaduktem imienia marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Macieja Płażyńskiego. Panie pośle, panie marszałku, panie senatorze, pamiętamy.
Patriotyczne uroczystości do niedawna uświetniali żołnierze z Tczewskiej Jednostki Wojskowej. Pozostał ich ślad i Stowarzyszenie Tczewskich Saperów. Poprosimy o kilka zdań przewodniczącego pułkownika rezerwy Włodzimierza Mroczkowskiego.
Szanowni Państwo, garnizon tczewski, jego dowódcy oraz żołnierze brali udział we wszystkich uroczystościach patriotycznych za poległych, zmarłych i pomordowanych. Dzisiaj stajemy do apelu jako żołnierze Stowarzyszenia Tczewskich Saperów po to, aby oddać hołd między innymi marszałkowi Maciejowi Płażyńskiemu, któremu to w 1997 roku garnizon tczewski składał meldunek, gdy wizytował nasze koszary. Składamy hołd i stajemy do apelu ku czci i pamięci wszystkich, którzy zginęli w Katyniu, Miednoje, Starobielsku i tych, którzy 2 lata temu zginęli w katastrofie lotniczej w Smoleńsku. Oddajemy cześć i składamy hołd generałom, oficerom Wojska Polskiego z generałem Franciszkiem Gągierem na czele. Oddajemy cześć i pamięć oficerom Biura Ochrony Rządu i wszystkim tym, którzy zginęli w katastrofie lotniczej 10 kwietnia 2010 roku. Cześć ich pamięci.
Dziękujemy za żołnierskie słowo.
Bogu.
Dzisiejszych uroczystości na naszym tczewskim Marszu Pamięci i Wolności, pamięci o poległych i pomordowanych w Katyniu, o ofiarach spod Smoleńska oraz wolności dla mediów. Jest tutaj wiele transparentów i różnego rodzaju nawoływań, żeby Telewizja Trwam uzyskała swoje miejsce na multipleksie cyfrowym. Poproszę o odczytanie wiersza jednej z blogerek, która dzisiaj umieściła go w internecie. Myślę, że bardzo dobrze oddaje atmosferę i oczekiwania, które w internecie często znajdują swoje odzwierciedlenie.
Za wcześnie na ciszę. Wylecieli, by dać świadectwo prawdzie ukrytej latami. Ufali. Pewnie dlatego nie ma ich dzisiaj z nami. I znowu kolejne 2 lata karmią nas blagą i kręcą, walcząc ze zdrowym rozsądkiem, walcząc z bolesną pamięcią. Mówią, cisza powinna panować nad ich smutnymi grobami. Ale czy w imię ciszy zapomnieć o śmierci ich mamy? Nie pozwalajmy udawać, że nic wielkiego się nie stało. Nie dajmy zamiatać pod dywan i mówić, tak widać miało być. Nie da się czynem, słowami zamknąć żałoby z pamięcią. I nie ma co się godzić z kpinami i niechęcią. Nie uciszajcie, panowie, nie gaście pamięci i zniczy. Niech nikt na ciszę i spokój nad ich grobami nie liczy. Prawda zwycięży na pewno, tyle, że jeszcze nie dzisiaj. I wtedy nareszcie odpoczną, i wtedy zapadnie cisza.
Samolot numer 1 w Polsce leciał do Katynia na uroczystości 70. rocznicy ludobójstwa, które się tam dokonało. Musimy o tym też pamiętać, aby to kłamstwo katyńskie, które przez tyle lat funkcjonowało, skończyło się, abyśmy pamiętali o tych ofiarach. Poproszę pana wicestarostę Mariusza Wiórka o zabranie głosu.
Katyń 1940, Katyń 1943, Smoleńsk roku 2010. Tak, dramaty, dramaty. Cóż można powiedzieć, kiedy w 40 roku, wiosną, w marcu NKWD przygotowywało się do tej straszliwej, ludobójczej misji, której ofiarami padło blisko 22 tysiące polskich oficerów, cywilów, nauczycieli, pracowników więziennictwa, Korpusu Ochrony Pogranicza.
Wydawało się wówczas naszym okupantom, że przez kłamstwo można doprowadzić naród do totalnej paranoi. Przez 50 lat wmawiano nam niestworzone historie. Szkoda, że również inne mocarstwa alianckie pomagały Rosji Sowieckiej w tym, żeby kłamstwo katyńskie trwało. I dopiero 90 rok spowodował, że przyznano się, że jednak nie taka była ta prawda, jaką media nam wmawiały przez te lata. Dramat Katynia przecież nie do końca jeszcze rozwiązanego, rozwikłanego, pozostaje nadal wielką zagadką. Do dziś nie znamy blisko 3,5 tysiąca nazwisk pomordowanych. Nie odnaleziono grobów tych, którzy w Ostaszkowie czy w innych miejscach na Białorusi jeszcze gdzieś są pochowani i nie do końca zidentyfikowani. Przecież musi kiedyś nadejść moment taki, w którym rzeczywiście ta prawda zwycięży, a wierzę, że nastąpi to wkrótce, że archiwa sowieckie zostaną otwarte i ci, którzy poświęcili wiele lat swojej działalności na odkrycie wszystkich kart dramatu katyńskiego, będą mogli dokończyć swoje dzieło. Wierzę w to. A to miejsce, ten czas i ta obecność mieszkańców Tczewa pokazuje, jak bardzo wszyscy tu obecni oczekujemy tej prawdy, oczekujemy wyjaśnienia wszystkich nawet najtrudniejszych, najczarniejszych kart w historii polsko-sowieckiej, po to, ażeby ci, którzy z życie swe oddali w imię miłości ojczyzny, mogli rzeczywiście spoczywać w pokoju. Dziękuję.
Chciałbym podziękować wszystkim obecnym na dzisiejszych uroczystościach, na naszym marszu, duchowieństwu, które nigdy nie opuszcza Polaków w trudnych chwilach, władzom powiatu i miasta Tczewa, panem prezydentem i panem starostą. Dziękuję chórowi Echo, z panem prezesem Mroczkowskim i panem dyrygentem Gołąbem na czele, za oddanie hołdu ofiarom Katynia i Smoleńska, za oddanie hołdu Prezydentowi III Rzeczpospolitej, który wraz z całą delegacją zginął 10 kwietnia 2 lata temu. Pamiętamy wszystkich samolotów, wszystkich pasażerów samolotu numer 1 w Polsce. Pamiętamy pana prezydenta z małżonką Marią, pana prezydenta na uchodźstwie. Pamiętamy ministrów, parlamentarzystów wszystkich opcji politycznych. Pamiętamy oficerów, generałów, 6 generałów, dowódców sił zbrojnych, generałów NATO, oficerów Biura Ochrony Rządu, członków załogi rządowego Tupolewa numer 101. Ale niestety na usta cisną się też słowa, które muszą padać publicznie, nie tylko w tej sferze politycznej, czyli w Sejmie, ale niestety również na ulicach naszych miast. Dlaczego rząd polski nie zadbał o nasze interesy narodowe po katastrofie, oddając śledztwo w ręce rosyjskie wbrew umowie polsko-rosyjskiej z 1993 roku, z której jednoznacznie wynikało, że śledztwo mogło być prowadzone wspólnie? Dlaczego nie zadbano o to, aby wrak samolotu i czarne skrzynki wróciły do Polski? Dlaczego nie zadbano o cześć i honor polskiego żołnierza i polskich pilotów? Czy to wszystko w imię zbliżenia polsko-rosyjskiego? Efekty tego zbliżenia są widoczne w umowie gazowej, w rurze na dnie Bałtyku, w śledztwie dotyczącym katastrofy, w podmianie tablic w Smoleńsku. Widać to było w niszczeniu wraku, a ostatnio także dowiedzieliśmy się o traktowaniu ciał naszych ofiar w trakcie sekcji zwłok. Tworzenie dzisiaj przez media głównego nurtu takiego wrażenia, że trzeba być cicho nad tymi grobami, że tylko rodziny mają prawo upamiętniać swoje ofiary, jest błędne. My się z tym nie zgadzamy. I Państwa obecność, obecność Tczewian jest tego dowodem.
Ta narracja jest błędna. Jestem przekonany, że nastąpi wkrótce taki czas, że okaże się, że to ci, którzy zadają pytania, mają rację. I nas tutaj będzie więcej, po to, żeby takie pytania zadawać. Tworzy się ogólnonarodowy ruch, który się sprzeciwia temu, aby tych pytań nie zadawać. Są profesorowie, nie tylko polscy, międzynarodowi, którzy chcą prowadzić społeczne śledztwo w sprawie przyczyn tej katastrofy. I to, co było dzisiaj powiedziane w czasie mszy, o czym tak często mówił Jan Paweł II. Prawda nas wyzwoli. I tej prawdy nie możemy się bać i o tą prawdę musimy nawoływać. Wierzę, że społeczeństwo polskie pamięta te dni wspólnego przeżywania tragedii smoleńskiej bezpośrednio po tym, jak się o tym dowiedzieliśmy. Ilu nas wtedy było na ulicach, w każdym mieście, przed Pałacem Prezydenckim, ale również w Tczewie. Dowodem tej pamięci jest także ta tablica upamiętniająca pobyt prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Tczewie oraz upamiętniająca wszystkie ofiary. Wszystkie ofiary rządowego samolotu numer 1 w Polsce. Chcemy pamiętać i mamy prawo pamiętać. I mamy prawo żądać tej prawdy. Dlatego będziemy się spotykać na takich marszach, będziemy wołać o tą prawdę, dopóki ta prawda nie ujrzy światła dziennego. Nie można wzorem kłamstwa katyńskiego tworzyć czy dopuszczać do tego, aby powstawało kłamstwo smoleńskie. Tamto kłamstwo potrzebowało najpierw na arenie międzynarodowej 11 lat, bo dopiero po 11 latach amerykańska komisja senacka jednoznacznie potwierdziła fakt, że to Sowieci zamordowali, że to NKWD zamordowało polskich oficerów. W Polsce to mogliśmy mówić dopiero w 90 roku. Miejmy nadzieję, że prawda o Smoleńsku, niezależnie jaka ona jest, niezależnie jaka ta przyczyna jest, tak, zostanie ujawniona i będziemy o to krzyczeć i krzyczymy o to głośno. Dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj tutaj przyszli. Jesteście Państwo dowodem tego, że o tą prawdę zabiegamy i pamięć tych, którzy zginęli, zarówno w Katyniu, jak również tych, którzy zginęli oddając tą pamięć. Zginęli w służbie ojczyzny i dla tej ojczyzny. O tą pamięć będziemy się upominać.
Jednocześnie dziękuję pocztom sztandarowym, które uświetniły dzisiejszą uroczystość. Dziękuję mediom, dziękuję wszystkim Państwa, którzy z takimi wspaniałymi sztandarami, banerami żeście przyszli w ten kwietniowy wieczór, aby pamięć i wolność w Tczewie również istniała i o którą będziemy wołać. Proszę teraz o złożenie, zapalenie zniczy pod tablicą, ewentualnie złożenie wiązanek kwiatów. A ja dziękuję Wam, Tczewianie, za to, że dzisiaj tu jesteście. Może na zakończenie odśpiewamy hymn. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.